Delfinistów. O, bardzo wyrównane, zacięte były eliminacje w tej konkurencji, niewielkie różnice w czołówce. O, więc szykuje nam się ciekawy wyścig finałowy, w którym popłyną na torze 0 Maksymilian Kurpis, Aquatica Pawłowice. Tor pierwszy Karol Grudziński, Juvenia Wrocław. Tor drugi Mateusz Janiszewski, 190 Łódź. Tor trzeci Mikołaj Popiel, Meduza Pajęczno. Na torze czwartym Jan Brzuska, G8 Bielany Warszawa. Tor piąty Błażej Paszkowski, AZS UMCS Lublin. Tor szósty Oliwier Łukasik, Most Dąbrowa Górnicza. Tor siódmy Marcin Pera, Wodnik Siemianowice Śląskie. A na torze ósmym Tomasz Litwa, Salwator Kraków. I na torze dziewiątym Michał Nieznański, Feniks Dębica. A no to hop, zaczynamy ten wyścig finałowy. A na torze czwartym Jan Brzuska ma tutaj coś do udowodnienia. Zabrakło setnej sekundy do złota na 50 metrów stylem dowolnym, ale w tej konkurencji też czuje się mocny. Brzuska, Paszkowski i Mikołaj Popiel na torze trzecim. Brzuska już na prowadzeniu, 25,65. Mikołaj Popiel na miejscu drugim, tuż za nim Paszkowski. I teraz finiszowe 50 metrów. Otrzyma się Brzuska, ale na torze trzecim, proszę bardzo, Mikołaj Popiel obejmuje prowadzenie. A więc znów ta druga część dystansu. Ależ teraz frunie Mikołaj Popiel po złoto Mistrzostw Polski. Brzuska jeszcze próbuje odpowiedzieć, ale Mikołaj Popiel będzie złoty. 54,79. Zawodnik Meduzy Pajęczno zdobywa złoty medal. Jan Brzuska ze srebrem, Błażej Paszkowski z medalem brązowym. Ależ fantastyczna końcówka tego wyścigu w wykonaniu Mikołaja. Wielkie gratulacje dla zawodnika z Pajęczna.